Z treści zadania wiemy, że hodowla gołębi to jest 12 i w takim razie od x1 do x12 musimy podzielić to przez 12 i wiemy, że to będzie równe średnią, czyli mamy 50. W takim razie zapiszmy to x1 dodać do x12, dzielimy to przez 12 i daje nam to 50. Obecnie jest łącznie o 36 gołębi mniej niż początkowo. W takim razie od tego musimy odjąć 36, dzielimy to przez 12 i jest nadal nie wiemy ile równe. W takim razie musimy pierwszy pomnożyć razy 12 i otrzymamy w ten sposób liczbę od x1 do x12, że jest to równe 600. W takim razie możemy to podstawić tutaj do naszego, że to jest równe 600. 600 odjąć 36 będziemy mieli 564. Dzielimy to przez 12 i otrzymujemy 47. Czyli obecnie na jednego członka klubu przypada średnio 47 gołębi.